Siemanko, dzisiaj jest to dosyć wyjątkowy odcinek, bo upiekłam brownie, no i pokażę Wam oczywiście przepis, ale wiecie, co to znaczy? Że jadę poznać nową, wyjątkową osobę. Także oglądajcie do końca i wszystko Wam zaraz tu opowiem i zapraszam do oglądania. No dobra, zaczniemy sobie najpierw oczywiście od przepisu i zaraz Wam trochę o nim opowiem. I potrzebujemy do niego dwóch gorzkich czekolad, tutaj mamy z Goplany z przekreślonym kłosem, do tego masło, 3 jajka i tą masę jajeczną będziemy sobie mieszać z cukrem, no i oczywiście trochę mąki i proszku do pieczenia. Zaczęłam od wybicia sobie 3 jajek do takiej wysokiej misy. No i od razu dołączyłam cukier, żeby to wszystko razem zmiksować na gładką, taką puszystą, jasną masę. Cukru dałam naprawdę mało, o wiele mniej niż było pierwotnie w przepisie. I powiem Wam szczerze, że im mniej dacie cukru, tym bardziej czuć tą czekoladę, tym bardziej wybija się ta czekolada, więc naprawdę tylko na plus. W kąpieli wodnej rozpuszczam masło i czekoladę, czyli 170 g masła i dwie tabliczki gorzkiej czekolady. Teraz będę sobie miksować tutaj jajka właśnie z cukrem do takiej naprawdę jasnej masy, zresztą zaraz zobaczycie. No i ten przepis, naprawdę mówię Wam, jest po pierwsze szybki, po drugie łatwy, po trzecie no ciasto wychodzi przepyszne i zawsze się udaje. Mieszam sobie tutaj wszystko i zaraz zobaczycie, jaka piękna masa czekoladowa wyszła. Kiedy ta masa nam się dokładnie rozpuści, no to potrzebujemy chwili, żeby ona troszeczkę ostygła, żeby nam się tutaj jajka nie zważyły, żeby nie zrobiła się <laughs> jajecznica. Odmierzam sobie mąkę, 150 gramów mąki i trochę proszku do pieczenia. Dokładny przepis macie oczywiście w opisie. I teraz, jak widzicie, łączę sobie tą przestudzoną masę czekoladową i wlewam ją właśnie do tych jajek. Następnie będę sobie łączyć z mąką, jednak jak widzieliście na samym początku, widać było troszkę prześwity tej mąki, a to dlatego, że niedokładnie wymieszałam tą mąkę, bo najlepiej by się tutaj przydała po prostu trzepaczka rózgowa. Powiem Wam, że pierwszy raz mi się tak zrobiło, ale naprawdę było przepyszne. Ja upiekłam to brownie w airfryerze i tutaj mam tortownicę 18 cm średnicy. Najpierw nastawiłam na 170 stopni na 15 minut, ale jednak po tych 15 minutach nie było tak idealnie wypieczone jak zawsze. Więc dołożyłam kolejne 5 minut i popatrzcie, pięknie popękało. No a w środku powinno być delikatnie wilgotne, bo to jest brownie, więc powinno być mega czekoladowe w środku, a z wierzchu takie delikatnie chrupiące. Tutaj wbijałam właśnie patyczek i ważne, żeby on był mokry w środku, a na zewnątrz, żeby właśnie tak trochę popękał, żeby ta skórka była właśnie chrupiąca. Wtedy wiemy, że na pewno się wszystko dobrze upiekło. No i zobaczcie, jakie to jest równe.
Dobra, jestem już spakowana i ubrana. Wzięłam sobie body, żeby było mi cieplutko. I uwaga, biorę naprawdę bardzo mały plecak, taki plecako-torbę w sumie. I mam tutaj, <laughs> uwaga, patrzcie, mam tutaj zapakowane brownie. Tutaj mam jeszcze materiały do nauki, do nowej pracy. Mam tutaj materiały ze szkolenia i mam zapakowany prezent. Na szczęście udało mi się znaleźć taką dużą torbę lnianą, taką ala lnianą, żeby mi po prostu to nie zmokło, bo zaczął padać śnieg. Więc mam ze sobą brownie, mam prezent, a na miejscu kupię kwiatuszki. I dzisiaj zobaczę najmniejszego człowieka, w sensie nigdy nie widziałam jeszcze mniejszego człowieka. Dla mnie to jest naprawdę przeżycie, naprawdę mega przeżycie. I takie, że to naprawdę będzie taki malusi człowiek, mniejszy od mojego kota. Mój kot waży 5,5 kilo i on ma długości 70 cm, a to dzieciątko będzie ważyło 3 kilo, troszkę ponad 3 kilo i mierzyło z 55 cm, więc no zbieram się zaraz, jestem właśnie już po kąpieli, zbieram się zaraz właśnie na pociąg i będę jechać. Czeka mnie trasa w sumie 4-godzinna, więc biorę sobie tablet. Biorę sobie tableta i biorę sobie telefon, <laughs> wiadomo, i słuchawki. I zeszyt jeszcze do nauki i mam jakieś tam materiały, bo na tablecie też mam dużo materiałów, więc to na tym się będę uczyć. W ogóle założyłam sobie matową folię na tableta i fajnie tak chodzi jak papier. Mam też rysik z Shein czy coś takiego, więc spoko, spoko się sprawdza na razie. I czekajcie, która jest godzina? Nie widzę. 16:18. Dobra, to ja mam za godzinę pociąg, za chwilę mam autobus i bo muszę dojechać jeszcze na PKP, bo mam kawałek. I ubrałam się naprawdę cieplutko, tak jak wam mówię, to jest body, a tutaj mam jeszcze pod spodem rajstopy. Nie wiem, czy nie będzie mi aż za gorąco, wam powiem szczerze, bo w pociągu pewnie będzie ciepło. Zbieram się i będę wam dawać znać co i jak. A w ogóle wiecie, co jest fajne? Kupiłam sobie ostatnio, uwaga, drożdżówkę z Putki. I jest to drożdżówka z makiem, bezglutenowa, 100 gramów i kosztowała 10 zł 50 groszy. Czy jest to dużo? Wydaje mi się, że tak. Ale wzięłam sobie na drogę, więc albo zjem właśnie w drodze, albo już na miejscu i dam wam znać, czy była dobra.
Dobra, ja tutaj byłam już w trzeciej godzinie podróży i stwierdziłam, że spróbuję sobie tą bułkę. I zobaczcie, myślałam tak naprawdę, że będzie o wiele lepszy ten smak. Nie było jakiegoś szału. I szczerze Wam powiem, że to brownie było o wiele lepsze niż ta bułka. No ale tak czy siak, no zjadliwe.
A tutaj już miałam wysiadać, prezent gotowy i idę po kwiatuszki. Szybka wyprawa jeszcze do Kauflandu po kwiaty. Powiem Wam, że był dosyć duży wybór i wzięłam takie czerwone, piękne różyczki. Tutaj patrzyłam jeszcze na goździki, na białe róże, ale ostatecznie właśnie wzięłam te, co dotknęłam pierwsze.
Dzień dobry. Oj, jak się patrzy. Ojej, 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 ojejku, no co ty tam robisz? Daj, no daj palca. Znaczy ja ci daję paluszka, proszę.
A to tak naprawdę był już drugi dzień, więc na drugi dzień na spokojnie po śniadaniu zjedliśmy sobie brownie. No i popatrzcie, widać, że jest tam ta mąka nierozmieszana. No mój błąd. Tak jak mówię, pierwszy raz mi się to zdarzyło, ale tak czy siak było naprawdę przepyszne. Zobaczcie, jak mocno jest czekoladowe, takie mokre w środku, no przecudowne. Ja zapomniałam, że to brownie jest naprawdę super przepisem, szybkim przepisem, także chyba będę robić częściej znowu. Ja bym mogła jeść takie ciacha naprawdę codziennie i tak naprawdę, jeżeli damy jeszcze mniej cukru, to będzie, wydaje mi się, jeszcze bardziej takie czekoladowe. No i też zdrowsze, to tutaj wiadomo, wiem co jem, także to o wiele lepiej. I recenzja mojej siostry.
O, tu widać się w lustrze, w telewizorze znaczy się. Smakowało Ci brownie?
Idealnie mokre, czekoladowe, tak jak chciałam.
Malutka co? Przebrana?
Prawie.
A tutaj ja trochę zauroczona malutką, jak widzicie, siedzę sobie przy niej bardzo często i patrzę się po prostu jak śpi, albo ją głaskam. No, także bardzo przyjemny weekend.